Józef, człowiek pracy. Ogłoszenie przez Ojca Świętego Franciszka obecnego roku w Kościele katolickim Rokiem Świętego Józefa jest nie tylko przypomnieniem, ale także wyzwaniem dla współczesnych mężczyzn, mężów i ojców. Cichy i pokorny, bez słowa przeszedł do historii jako oblubieniec Najświętszej Maryi Panny i obrońca Kościoła Świętego. Niewiele jest o nim napisane w Ewangeliach. Gdy przypatrzymy się tej biblijnej postaci, to podejmując głębszą refleksję, możemy dostrzec wiele pozytywnych cech tego człowieka. Łatwiej jest nam wtedy zrozumieć, dlaczego Bóg wybrał właśnie Józefa na męża Maryi i opiekuna Jezusa. Dziś w kontekście własnego ojcostwa chciałbym rozwinąć temat Józef jako człowiek pracy. Czym jest praca? Czym powinna być i jak ją realizować w życiu? Jak przekazuje nam ewangelista Łukasz, Józef był cieślą. Od ponad 30 lat prowadzę własną rodzinną firmę drzewną i w pewnym względzie bardzo podobny biznes, jaki prowadził święty Józef. Pomimo że mam dzisiaj do dyspozycji telefon komórkowy, internet, nowoczesne maszyny, szybki transport, to i tak napotykam w pracy na problemy, zanim osiągnę zamierzony efekt ekonomiczny. Do pewnego czasu nigdy nie zastanawiałem się nad tym, jak radził sobie święty Józef z zarobkowaniem na utrzymanie rodziny. Wystarczał mi przekaz, był cieślą. Dopiero gdy byłem na pielgrzymce w Ziemi Świętej, zobaczyłem na własne oczy, w jakich warunkach pracował. Piaski pustyni, skały, góry, domy budowane z betonu i kamieni, lasu jak na lekarstwo. Zrozumiałem wtedy, jak dobrym musiał być fachowcem, by w tych warunkach zarobić na życie. Żeby móc sprzedać swoją pracę, musiał być twórczy, pomysłowy, sumienny, uczciwy, terminowy, a przede wszystkim dokładny, bo nikt z nas nie chce płacić za fuszerkę. Można zadać pytanie, gdzie się tego nauczył? Biorąc pod uwagę tamte uwarunkowania, jestem przekonany, że tego wszystkiego nauczył się w domu rodzinnym.
Pamiętam, jak moi rodzice uczyli nas pracy. Wieczorem przy lampie naftowej w tamtych czasach często wyłączano prąd. Tato przynosił wiązkę grochu i obieraliśmy do małych garnuszków, aby mama sprzedała go później na rynku. Z czasem rodzice powierzali nam coraz trudniejsze i bardziej odpowiedzialne zadania do wykonania. W końcu przyszedł czas, że jako nastoletni chłopiec, a to jest chyba marzenie każdego chłopaka, zacząłem pracować, aby zarobić własne pieniądze. Myślę, a właściwie jestem przekonany, że święty Józef miał tę radość pracy w swoim warsztacie z Synem Boga, któremu musiał pokazać, jak przeciąć piłą belkę drewnianą, jak ją wyheblować, jak dokładnie wyszlifować element stołu czy komody. Uczył, pokazywał, tłumaczył, pomagał, patrzył, jak Syn Boga zmaga się w pocie czoła z trudnym zadaniem do wykonania, a on jako dziecko chciał z kolei pokazać, że też potrafi wykonać, co święty Józef mu zlecił. Chyba nieraz widział, jak uderzył się młotkiem w palec zamiast w gwoździa czy kołeczka wbijanego do deski. Nie ma chyba większego szczęścia dla ojca, który widzi syna, jak wytrwale pracuje, aby w swojej dziedzinie stać się prawdziwym mistrzem. Od Ojca Niebieskiego każdy z nas otrzymuje talenty. Zadaniem rodziców jest rozpoznać talenty w dziecku i pomóc mu je rozwijać. Oprócz pracy, która przynosi nam efekt ekonomiczny dla zaspokojenia naszych potrzeb egzystencjalnych, jest jeszcze inna praca. Praca na rzecz wspólnoty, parafii, ojczyzny. Ewangelista Mateusz określił świętego Józefa mianem człowiek sprawiedliwy, co w tradycji żydowskiej tamtych czasów uchodziło mniej więcej na równi ze świętością. Wypełnianie nakazów prawa mojżeszowego, składanie ofiar w świątyni, praktykowanie corocznej pielgrzymki do Jerozolimy na święto Paschy są świadectwem zaangażowania Józefa w swojej wspólnocie religijnej. Dobroć, miłość, współczucie pochodzą od Boga i na pewno Jezus widział przykłady takiego postępowania u Józefa i Maryi. Przykład, jaki daje nam święty Józef, jest dla nas zachętą, abyśmy w naszym życiu nie zapominali o bezinteresownym zaangażowaniu w naszych wspólnotach, w których żyjemy.
Praca na rzecz drugiego człowieka, tego chorego, ubogiego czy zagubionego, modlitewne i materialne wsparcie budują tak bardzo ważną postawę człowieka, by bardziej być niż mieć. Przymioty, które charakteryzują świętego Józefa: sprawiedliwość, odwaga, pokora, pracowitość, opiekuńczość i gotowość do obrony, miłość, czystość, prostota, posłuszeństwo, życie wewnętrzne są dowodem na wielką pracę duchową, jaką musiał podjąć, by wsparty łaską Bożą stać się godnym bycia opiekunem dla Jezusa i Maryi. W takiej pracy nad sobą nie wystarczy dyscyplina, trzeba wielkiej samodyscypliny. Ten przykład pracy duchowej nad sobą można realizować samemu w różny sposób, poprzez praktyki religijne, czytanie i rozważanie Słowa Bożego, rekolekcje, comiesięczna spowiedź, częsta komunia święta, a nade wszystko przez przykład chrześcijańskiej postawy w każdym wymiarze naszego życia rodzinnego, społecznego czy politycznego. Tę pracę nad własną duchowością można realizować też w grupie. Dla chętnych mężczyzn mamy ofertę wstąpienia do męskiego stowarzyszenia Ojcowie w obronie dzieci i integralności rodziny, którego jestem reprezentantem. Naszemu stowarzyszeniu patronuje właśnie święty Józef. Już samo logo naszego stowarzyszenia, święty Józef z dzieciątkiem na ręku, na tarczy, daje wskazówkę, kim ma być mężczyzna dla swojej rodziny. Jednym z celów naszego stowarzyszenia jest kształtowanie właściwego wzorca troskliwego i odpowiedzialnego ojcostwa. Realizacji celów służą działania, które wpisały się na stałe w nasz kalendarz. I tak co roku od 6 lat organizujemy 19 marca diecezjalną pielgrzymkę mężczyzn do świętego Józefa w Luszowicach, gdzie przedkładamy nasze dziękczynienia i prośby w różnych intencjach. Ponadto organizowaliśmy dla młodzieży z terenu gminy Chełmiec projekt profilaktyki zintegrowanej Archipelag Skarbów. Integracja naszych rodzin poprzez organizację Dnia Dziecka we współpracy z poradnią rodzinną, męskimi plutonami różańca.
Pomagamy w organizacji diecezjalnego Święta Rodziny w Starym Sączu. Promujemy Dzień Ojca przypadający 23 czerwca. Uczestniczymy w religijno-patriotycznej plenerowej drodze krzyżowej poświęconej modlitwie za tych, którzy wywalczyli dla Polski wolność. Modlimy się także za nas i za przyszłe pokolenia, byśmy tej wolności nie utracili. Angażujemy się w zbiórkę podpisów pod obywatelskimi projektami ustaw w obronie życia i rodziny. Jako ojcowie prowadzimy w październiku różaniec, dając przykład dla naszych dzieci, że Bóg jest najważniejszy w naszym życiu. Każdego 16 października, w rocznicę wyboru kardynała Wojtyły na papieża, organizujemy wraz z parafią świętej Małgorzaty i męskim plutonem Różańca na sądeckim rynku modlitwę różańcową za ustawodawców RP. Zorganizowaliśmy także spotkanie ze znakomitym kaznodzieją, dziś już świętej pamięci, księdzem Piotrem Pawlukiewiczem. Spotykamy się raz w miesiącu, dbamy o własną formację i poruszamy bieżące sprawy naszego stowarzyszenia. W ramach części formacyjnej od września 2020 roku do marca tego roku mieliśmy okazję uczestniczyć w spotkaniach z cyklu Męskie Profile, czyli biblijne oprogramowanie mężczyzny, prowadzonych przez księdza biskupa Artura Ważnego. To nasze zaangażowanie w stowarzyszeniu na różnych polach pozwala nam wzrastać i daje poczucie, że w tym coraz bardziej pędzącym do przodu świecie są mężczyźni, którzy chcą odnajdywać, pracować i żyć wedle zamysłu Bożego wpisanego w serce człowieka. Te prace, które święty Józef ukazuje nam swoim przykładem, a mianowicie praca zarobkowa na utrzymanie rodziny, praca na rzecz wspólnoty, w której żyje, praca nad własną duchowością, są wskazówkami, jak traktować pracę i jak ją w sobie rozwijać. W swoim życiu spotkałem wiele przykładów takiego podejścia do wykonywanej pracy. Miałem możliwość pracować u boku murarzy, którzy rozpoczynali każdą budowę w dni maryjne, w środę lub w sobotę, polecając Bogu przez ręce Maryi błogosławieństwo podczas pracy. Mam w pamięci przykład rolnika Franciszka Wójsa. Miał pięknie wypielęgnowane grządki, a na początku każdej były posadzone kwiatki, które my jako ministranci przynosiliśmy do kościoła w sobotę.
Mimo zmęczenia po tygodniowym trudzie na roli umiał znaleźć czas, by prowadzić przygotowane przez siebie adoracje przed Najświętszym Sakramentem podczas Godziny Miłosierdzia czy Wielki Piątek. Najlepszym jednak wzorcem dla mnie są moi rodzice i rodzice mojej żony. Przez wpojenie od wczesnych lat dzieciństwa zasad wartości pracy, zasad naszej wiary, szacunku do drugiego człowieka, dbałości i odpowiedzialności za wspólnotę, w której żyjemy, położyli fundament, na którym możemy budować własną przyszłość i szczęście rodzinne. Bardzo cenię sobie i często wspominam relacje, jakie łączyły mnie z moim ojcem, który czasami, gdy widział, że coś zrobiłem źle, nie powiedział słowa, pokiwał głową i już zrozumiałem. To on mnie zachęcił, bym śpiewał w parafialnym chórze. Gdy pierwszy raz śpiewałem pasję, której wyuczyła mnie siostra Agata, stał za mną w gronie chórzystów, dając mi wsparcie, żebym się nie pomylił i przez śpiew chwalił Boga. Miałem tę możliwość, że prowadząc firmę, często pomagał nam w różnych pracach, wykonując czasami te drobne, na które zawsze brakowało czasu. Te niezapomniane chwile pracy z ojcem, wspólne posiłki, kawa, rozmowy, a czasami dyskusje, pozostały głęboko w mojej pamięci. I dziś, gdy mój najstarszy syn stawia pierwsze kroki w swoim biznesie, daję mu przykład świętego Józefa i przekazuję doświadczenie pracy z własnym ojcem, aby w swojej pracy korzystał z fundamentu, na którym my z żoną opieramy się na co dzień. Gdy przychodziły trudne chwile, kryzys, brak środków finansowych w firmie, zawsze starałem się kierować myśli i prośby do Boga. Dałeś mi, Boże, zdrowe ręce i nogi. Obdarzyłeś mnie zdolnościami przedsiębiorcy. Proszę Cię, Boże, daj mi pracę, abym mógł wespół z innymi zarobić na utrzymanie rodziny. Nie zdarzyło się, aby po takiej modlitwie nie pojawiły się na drugi dzień nowe zamówienia. Inaczej w moim życiu było ze świętym Józefem. Do 50 swoje sprawy powierzałem Bogu za wstawiennictwem Maryi i mojego patrona świętego Pawła. Dziś jestem przekonany, że święty Józef czekał na swoją sposobność, aby dać mi poznać i okazać, kim może stać się w moim życiu.
Pierwszy raz doświadczyłem jego obecności w momencie, gdy tworzyliśmy logo dla naszego stowarzyszenia. Przez długi czas nie mogłem nic wymyślić. W końcu znalazłem w grafikach świętego Józefa z dzieciątkiem, a skoro był obrońcą małego Jezusa i Maryi, to jeszcze do tego pasowała tarcza. Następnie była pielgrzymka do Ziemi Świętej i obraz ziemi wypalonej słońcem. Mogłem wtedy docenić, jakim był przedsiębiorcą, by w takich warunkach prowadzić warsztat stolarski i utrzymać rodzinę. W tym czasie rozpoczęliśmy pielgrzymki mężczyzn do świętego Józefa w Luszowicach. Zacząłem bardziej zgłębiać treści o świętym Józefie, głównie za zachętą ze strony mamy mojej żony, która podarowała mi obrazek świętego Józefa Kaliskiego, książeczkę z modlitwami do świętego Józefa oraz książeczkę o cudach, świadectwach, jakie wydarzyły się za wstawiennictwem świętego Józefa. Pamiętam jeden fragment z tej książeczki, że święty Józef to taki szczególny patron, konkretny facet, który jeśli się mu zaufa, trzeba wyznaczyć mu termin na załatwienie prośby. Gdy mieliśmy trudności w firmie ze sprzedażą nieruchomości, a moje zabiegi w tym temacie zawiodły, postanowiłem skorzystać z tej wskazówki z książeczki. W marcu przed świętem świętego Józefa odprawiłem nowennę w tej intencji i wyznaczyłem świętemu Józefowi termin do końca roku. Czekałem cierpliwie, ale gdy przyszedł już październik, zacząłem się trochę zastanawiać, czy nie byłem w swej prośbie zarozumiały. Dziś myślę, że to była próba dla mnie, czy potrafię Jemu uwierzyć. W listopadzie podczas rozmowy o rozwiązaniu problemu wspólnej drogi dojazdowej do zakładów pracy zaproponowałem sąsiadowi, aby odkupił naszą nieruchomość. Gdy usłyszałem z ust przyszłego nabywcy, że nie ma problemu, wpadłem w osłupienie. Po spełnieniu wszystkich formalności doszło do transakcji rozwiązania naszego firmowego problemu. Wraz z żoną pojechaliśmy w niedzielę Świętej Rodziny do świętego Józefa w Luszowicach, by okazać wdzięczność za jego wstawiennictwo. To doświadczenie jeszcze bardziej zmobilizowało mnie do wdzięczności i ufności w Bożą Opatrzność za wstawiennictwem świętego Józefa. Tak, oto oprócz naszych świętych patronów mamy w rodzinie jeszcze jednego orędownika w rozwiązywaniu codziennych problemów życiowych.
Świadectwo pracy, jakie odnajdujemy w postawie świętego Józefa, uczy nas, że praca to nie tylko zarobkowanie, to także bezinteresowna praca na rzecz drugiego człowieka i swojej wspólnoty, a także praca duchowa nad sobą i przykład dla dzieci. W sytuacji coraz bardziej rozpowszechnianych konsumpcjonistycznych i hedonistycznych postaw, praca duchowa nad sobą z naszymi dziećmi staje się dla mężczyzn, mężów i ojców zadaniem na dziś najważniejszym. Każdy człowiek powinien odkryć piękno i sens pracy, jej twórczy zewnętrzny i wewnętrzny charakter, poczucie, że praca rozwija odpowiedzialność, że rozwija więzi i relacje osobowe z drugim człowiekiem, a nade wszystko podejmować ją w duchu współpracy z Bogiem. Jak powiedział ksiądz Pawlukiewicz w jednej z konferencji, jeśli wykonujesz pracę z miłością, to się nie męczysz. Dziękuję.